Co się stanie, jak tą lodówkę napełnię do pełna wodą? Do pełna, do tego poziomu. Wyjmę to. Włączę chłodzenie, minus 20 stopni. Pierwsze pytanie, czy da radę zamrozić? O to się pytaliście, bo podobno lodówki mogą schłodzić przestrzeń, ale już jak dostaną wodę, gdzie muszą naprawdę dużo energii z siebie wydać, to nie są w stanie tego zamrozić. Zrobimy to. Ale wiecie, że woda, jak przemieni się w lód, to zwiększy objętość około 8%. Co się tutaj stanie? To jest zamknięte. Rozsadzi górę, ale może wcześniej, bo chłodzenie jest po bokach. Wcześniej boki zamarzną i boki rozsadzi. No, to może być ciekawy efekt. Rozsadzenie lodówki. Może być sytuacja taka, że będzie powoli narastał lód po bokach, będzie zwiększała się objętość lodu i woda wypłynie, więc poziom wody nie będzie wysoki. Przymrozi nam to. No zobaczymy. Zaczynamy eksperyment. Lejemy. Lejemy wodę. Trochę się brudu dostało, ale to spłuczemy. 55 litrów wody wejdzie. Dobra, to by tak. To trzeba wyjąć.
Idę zobaczyć.
No. Kółeczka wytrzymają? Sprawdzimy. Jest tego troszkę, nie? Ciekawe, czy ten lód wyjdzie potem z tego. Pewnie tu zablokuje. Znaczy, pewnie się połamie wszystko. Gotowe. Zalane. Po czubek. Zamykamy. O, nawet się wylało. I zaczynamy chłodzenie. Na początku wskazuje temperaturę 17 stopni Celsjusza. Zaczęło się chłodzić. Jak dojdzie do zera, no, jak wyłapie ten moment 4 stopni na przykład i woda się skurczy, to wtedy ją doleję. Doleję Wam trochę wody, trochę brakującą ilość do pełna, tak żeby w momencie zamarzania ilość wody była na full. Minęły 2 godziny. Zostało pobrane 158 watogodzin energii, czyli prawie 70 wat na godzinę lodówka bierze, pracując non-stop, no bo jednak nie osiągnęła temperatury minus 20 stopni, tą, którą jej kazałem. Woda ma temperaturę 11 stopni. No, nie jest ciepła.
I kontynuujemy eksperyment aż do skutku. Kolejne 2 godziny minęły, mamy 6 stopni, ale powiem Wam, że strasznie nagrzane jest to. Czarny kolor i no ma z 50 stopni Celsjusza, także to nie służy do końca dobrze lodówce. No wiadomo, że tutaj jest zimne, bo to ma 6 stopni, także jest chłodne. Już czuć. Poziom wody jest taki. Ta uszczelka tutaj robotę robi. No i zamykając. A, tu jest też na dole spust wody po lewej stronie. Wiadomo, że w lodówce w normalnych warunkach by nam się skraplały te powietrze, skrapla się i woda w powietrzu się skrapla dokładnie, para wodna w powietrzu. I wtedy tą wodę warto jakoś z lodóweczki spuszczać. Więc po to ten zawór jest, a mi się przyda, żeby tą wodę, nie, pewnie ten lód wyrzucę stąd. Wysunę. Nie wiem, czy się wysunie. Będę próbował go wysunąć i taką zrobić górę lodową tutaj na kostce brukowej. Ale na razie zamykamy. A i to taki jest zatrzask. Także tutaj, no, a taki jest zatrzask i tutaj nie wiem, czy to tutaj oto chyta. Czy to się... No, tu duża siła jest potrzebna. Ale musi coś się wyłamać w niej przy zamrażaniu. Temperatura 5 stopni Celsjusza. Jak na słońcu była lodówka, tak grzała się bardzo mocno, to niestety te 6 stopni to było maksimum, do którego była w stanie schłodzić tą ciecz, czyli grzanie słońca, ogrzewanie przez słońce i temperatura zewnętrzna 30 parę stopni, bo było 32 stopnie na zewnątrz, powodowała, że to było ta delta 25 stopni była maksymalna. Gdyby była w cieniu, to myślę, że ten czarny kolor by się nie nagrzewał i wtedy spokojnie dałaby radę się bardziej schłodzić. No ale teraz jest już godzina 18:22. Już słońce świeci niżej na horyzoncie, już jest w cieniu lodówka i temperatura wody jest 5 stopni Celsjusza, czyli bardzo blisko tej najmniejszej objętości wody, jaką woda posiada.
No, jaka zimna woda. Także do 2 stopni schodziło. Lekka taka leciuteńka warstwa lodu się pojawiła. Ale to nie ma sensu. Słońce mocno grzeje. Wyłączyłem rano chłodziarkę. Grzane wszystko z powrotem. I zobaczcie, jest lód. To nawet zamarzło bardziej niż myślałem rano. Dość sporo tego lodu i myślę, że gdybym zostawił na kilka dni, to by zamarzło, ale to mówimy o kilku dniach. Widać, a dawało radę. Pływający lód w wodzie, czyli mamy 0 stopni Celsjusza. Tak to działa fizyka wody. Czyli na razie nam lodówka utrzymuje chłód. A zobaczmy, ile prądu poszło. 20, no 19 godzin 14 minut chodziła lodówka. 1,2 kWh. Praca była ciągła, non-stop, ponieważ nie uzyskała minus 20 stopni Celsjusza. Czyli można przyjąć, że ile? 50, 60, niecałe 60 W na godzinę zużywa przy pracy ciągłej. No ale chyba nikt z Was nie będzie zalewał lodówkę 55 litrami wody i to chłodził. Aczkolwiek jak ktoś lubi. Jak widać, nie uzyskałem minus 20 stopni, ale też no, zamroziło. Zamroziło do 0 stopni mimo upału i wysokich temperatur i słońca. A w nocy było 18 stopni, była ciepła noc. Ale to też jakby nie ma znaczenia. Wiadomo, że gdyby było w nocy minus 2 stopnie, to by zamarzło. Oczywista oczywistość. Rozkręcę ją. Wytrzymała ten test, znaczy wytrzymała. Nie doszedł do skutku test, więc warto zobaczyć, co jest w środku, jak wygląda agregat, jakiej jest mocy. 12 godzin od wyłączenia lodówki i cały czas trzyma zimno. Także jest dobrze, a tam jest słońce już daleko.